Siema, dzisiaj chcę wam przedstawić materiał pod tytułem Ojciec i syn, którzy startowali w polskich ligach. Jak widać po tytule, jest to część pierwsza, a więc wraz z upływem czasu będziemy kontynuować tą serię. Ja nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Robert i Roman Kościecha. Robert Kościecha, urodzony dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Swoją licencję żużlową uzyskał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Roman Kościecha, urodzony drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Z zawodu elektryk, pracował jako kierowca autobusu P K S oraz uprawiał kulturystykę. Starty w drugoligowej Stali Toruń rozpoczął w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Zmarł szóstego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku. Piotr i Paweł Protasiewicz. Piotr, urodzony dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Swoją licencję żużlową zdał siódmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Paweł Protasiewicz, urodzony pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Obecnie jest mechanikiem Piotra. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siódmy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem startował w barwach Falubazu. Adrian i Stanisław Miedzińscy. Adrian, urodzony dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Adrian swoją licencję uzyskał trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące pierwszego roku. Stanisław Miedziński, urodzony osiemnastego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Karierę żużlową rozpoczynał w łódzkim klubie. Gdy klub żużlowy przestał istnieć, przeniósł się do Apatora Toruń. Oskar i Tomasz Pfeiffer. Oskar, urodzony trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, jest wychowankiem Startu Gniezno, ma starszego brata Macieja, który też jest żużlowcem. Tomasz Pfeiffer, urodzony trzynastego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Swoją licencję żużlową zdobył w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Swoją karierę żużlową zakończył w dwa tysiące pierwszym roku. Kacper, Adrian i Jacek Gomólscy. Kacper Gomólski, urodzony drugiego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Swoją licencję żużlową Kacper uzyskał pierwszego kwietnia dwa tysiące ósmego roku. Adrian Gomólski, urodzony dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Swoją licencję żużlową zdał w dwa tysiące trzecim roku. Jacek Gomólski, urodzony dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Jacek, tak samo jak jego synowie, pierwsze kroki stawiał w Starcie Gniezno. Swoją licencję żużlową uzyskał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku.